Dobra, moi drodzy, nadchodzi pierwsza gierka w nowym sezonie trzynastym, no konkretnie presezonie w patchu dwanaście kropka dwadzieścia dwa wraz z nowymi przedmiotami do dżungli. Także dzisiaj sobie przetestujemy, moi drodzy, Lilkę, ponieważ Lilka powiedziano mi, że dostała dosyć bardzo ciekawe zmiany odnośnie swojej sytuacji, czyli stała się takim jakby teraz pseudofighterem, więc raczej złożymy sobie czerwony itemek, który poniekąd osłabi przeciwnika, tym spowolnieniem i tak dalej. No i teraz, widzowie, będziemy mieli teraz takiego Pokemona obok siebie. No ja to nazywam Pokemonem, jak chcecie to nazywać inaczej, to sobie nazywajcie, ale uważam, że Pokemon to jest naprawdę świetna nazwa, zwłaszcza że te potworki ewoluują. Dobra, wycofamy się na spokojnie do bazy, stosując tradycyjny trik z naszym Wardem oraz Oraklą. Wycofamy się i na spokojnie będziemy realizować każdego dosłownie kampa po kampie. W sezonie trzynastym będzie taki plus, że nie będzie trzeba na siłę gankować każdej alei po kolei. Żuki będą się pojawiały w okolicach trzy trzydzieści, więc większość dżunglerów na dobry moment musi tylko i wyłącznie full farmić, full farmić, jeszcze raz full farmić. Sobie, można sobie łatwo zrealizować. Kurde, serio to teraz tak działa? Boże. Chciałem przytoczyć, że właśnie teraz opłaca się bardzo mocno farmić do samego końca rozgrywki, ale zapomniałem, że teraz tego triku z, z naszym ukochanym kampem i realizowaniem blue buffa oraz, oraz żaby, no to już nie działa. Jak widzieliście, natychmiastowo mi się zresetował blue buffik, więc teraz bardzo mocno trzeba zwracać uwagę na to, jak się czyści dżunglę. No bo żeby takiej sytuacji potem nie mieć. Jeżeli chodzi o naszego potworka, to wybraliśmy sobie czerwonego, no z racji tego, że Lilka dostała bardzo atrakcyjną zmianę według mnie, która urozmaica jej jeszcze bardziej gameplay w stosunku do stakowania Conquerora. Dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, Lilka w patchu dwanaście kropka dwadzieścia dwa, czyli w tym momencie gramy na tym patchu, dostała zmianę, że jej styl tak jakby autoataków opiera się teraz na blisko, a nie na daleko, tak jak było kiedyś. Taka ciekawostka, teraz jeżeli gracie Kaynem i się zastanawiacie, jaką duszę będziecie stakować na Lilce, to ja wam odpowiem szybciutko, że będziecie stakować czerwoną formę, a nie niebieską, jak to było kiedyś. Wybraliśmy sobie czerwonego Pokemona, żeby osłabiać przeciwnika spowolnieniami i tym samym jeszcze bardziej uatrakcyjniać swój damage, na przykład z Liandry czy chociażby Demonika. Nawet dla zachęty jeszcze przyszłościowo może relajkę złożę, kto to wie.
No i tyle. Jeżeli chodzi o full clear, no to w sumie prezentuje się to dosyć dobrze, bo sami widzicie, że posiadamy czwarty poziom, posiadając sześćdziesiąt procent naszego zdrowia. I teraz będziemy mogli dojść chyba do tego Sylasika i go wyeliminować, bo tak mi się wydaje, że ten Sylas zaraz po tej żabie tutaj przyjdzie i będzie próbował tego żuka zdobyć. O, właśnie tak jak w tym momencie, tylko kurde muszę trafić następnym razem, żeby właśnie sobie nie intować. Także cyk, Conqueror wystakowany. Dziękuję, dobranoc. Przefleszuję jeszcze profilaktycznie przez ściankę, żeby mnie Katarina nie złapała. No i od razu się wycofamy do bazy. A gdzie tarcza kraba? No to dostało też modyfikację w tymże presezonie, bo teraz nasze żuki tak jakby na rzece będą miały o wiele więcej H P-ków. Jednakże teraz nie posiadają absolutnie żadnej tarczy. Więc warto na to zwracać uwagę, widzowie, że teraz te wszystkie żuki teoretycznie tarczy nie posiadają i praktycznie łatwiej je wyeliminować. Tak jak w tym przypadku tego Dariusa na ganku na topside. Kiedy jest nowy sezon? Nowy sezon pewnie będzie po zakończeniu presezonu, ale że presezon zwykle trwał okolice dwa miesiące, to pewnie w okolicach stycznia, może i nawet na początku lutego, pożyjemy, zobaczymy. Środek stycznia? No właśnie, niektórzy mówią środek stycznia, niektórzy mówią początek lutego, więc trzeba poczekać tylko jedynie na mm, takie potwierdzone informacje. Czy fajnie się gra w presezonie? No tak, no bo to jest jakby nowy okres, nowe zmiany, nowe modyfikacje powprowadzane. Ja się bardzo z tego powodu cieszę, bo mogę cieszyć się grą na nowo, testując dla was modyfikacje i w sumie sprawdzając, co jest najbardziej broken w dżungli. No tak jakby odkrywam Ligę Legend na nowo i mam jeszcze większą atrakcję z tego. Kurde, byłem przekonany, że ją złapię. Chociaż? No nie. W sumie? Dobra, nice. Kupimy sobie od razu itemy pod C D R K, żeby tym samym mieć jeszcze szybciej nasze umiejętności oraz ultimate'a. To jest bardzo spoko opcja, którą teraz możecie dostrzec na ekranie, bo widzicie teraz takie głosowanie w kategorii Ocean Drake'a i to zostało dodane tak jakby też z tym sezonem. To bardzo mocno poprawia macro game'a dla osób, które nie wiedzą, czym jest macro game. Macro game to są decyzje drużynowe, czyli jeżeli teraz padło, że są trzy głosy na tak i jeden na nie, żeby realizować Ocean Drake'a, to drużyna tak jakby od razu wie, czego się spodziewać. Z automatu wtedy ludzie wiedzą, że idziemy na Drake'a, a na przykład jeżeli byłoby jeden do trzech, no to raczej większość drużyny nie byłaby chętna na to, żeby zrealizować ten kluczowy obiektyw. W konsekwencji byśmy na przykład tak ważny element osobie odpuścili. Dobra. No, a raczej powinniśmy ją zabić, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, nice'u.
Dobra. Raczej tutaj niestety za to umrzemy. Wielka szkoda. Ale w sumie zrobiliśmy Drake'a, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zastanawiałem się nad tym, czy stosować tutaj Riftmakera, ale z drugiej strony no przeciwnicy nie posiadają aż tak dużo tanków, więc chyba byłoby lepiej zastosować sobie typowo damage, żeby wam pokazać Lilkę bardziej z agresywnej strony niż jeżeli z tej defensywnej. Aktualnie nasz smajcik bije sześćset, całkiem ciekawe. Myślałem, że ten smite to ma takie jakby trzy elementy, czyli na początku stakuje się do czterystu pięćdziesięciu, potem ewoluuje na dziewięćset z automatu, a dopiero potem na tysiąc dwieście. Oj, wariacie. Ja nie jestem pewny, że ty tutaj... Ale chłopie, przecież on tutaj <laughs> stoi obok ciebie, no. Wariacie, no. Ja nie muszę flashować w sumie. Nie mam pewności, gdzie jest Katarina, ale dla pewności wolę się chyba stąd wycofać, bo nigdy nie wiadomo, jak to z midlanerami, zwłaszcza roamującymi takimi jak Katarinka. Jak działają te Pokemony. Wszystko przytoczyłem w najnowszym odcinku. Wszystkie zmiany, wszystkie potworki, wszystkie modyfikacje. Także zachęcam szczegółowo sobie to obejrzeć, bo to były trzydziestominutowe starania, gdzie tak naprawdę wszystko przytoczyłem, dosłownie z góry do dołu. I to nowe te, i to nowe pingi, które teraz widzicie, i to nowe przedmioty, i wiele innych takich atrakcji, które tylko czekają na to, aż je wszystkie poznacie i nawet i zastosujecie na swoich rankedach. Bardziej Ci się podoba zwierzaki czy stary smajcik? Zwierzaki to jest pewnego rodzaju nowa strategia, która na początku mi się podoba, bo jest nowa. I ja się bawię grą przez ten aspekt, że odkrywam ją na nowo i doskonale wiem, co jest pięć. Nawet fajne jest to, że ten Pokémon tak o dziwo za nami dosyć powolno biega, jednakże jak zawsze hitujemy kogokolwiek, to on doskakuje do danego potworka i od razu go natychmiastowo hituje, tak jak zresztą widzicie. Bardzo podobny efekt posiada pająk Eliski, czerwony spowolnienie i damage, niebieski prędkość ruchu, zielony tarcza i tenacity. No ja w tym momencie zastosuję sobie spowolnienie oraz damage, bo wydaje mi się, że Lilka w dzisiejszych czasach sezonu trzynastego, jeżeli mogę to tak nazywać, bardziej zasługuje na miano fightera, to właśnie ze względu na te autoataki i zmianę trochę stylu. Zresztą Conqueror na Lilce był zawsze broken, był, jest i będzie, ponieważ sama postać no bardzo łatwiutko stakuje te staki, bo wystarczy tylko odpalić jedną, raptem dwie umiejętności przeciwnika i sami widzicie, że go prawie że one-shotujemy. A co byś brał na Bel'Veth czerwone czy zielone, to też zależy, pod jaki styl grasz tą Bel'Veth, nieprawdaż? Jeżeli stosujesz mega agresywnie tą Bel'Veth, to wydaje mi się, że niebieski jak i czerwony smite byłby skuteczny. Natomiast jeżeli ktoś stosuje A D tanka, jakiegoś A D fightera z, nie wiem, Death Dance'em, jakimś na przykład itemem trochę pod mobilność, jak pancerz umrzyka, to można byłoby też zastosować zielony wybór i też by się nic nie stało. W dzisiejszych czasach jest taka mocna różnorodność, że naprawdę wasza ulubiona postać może być rozgrywana na wiele przeróżnych aspektów i to jest właśnie piękne w Lidze Legend, że zawsze ktoś znajdzie coś dla siebie. Jego ulubioną postać w zupełnie nowym stylu.
Oj, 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 uważaj wariacie. Jakie pingi są teraz, ty. Patrzcie, damy baita, żeby ona zbejtowała, żeby on skoczył. No i pokrzemp. Raczej powinniśmy tego Darka zabić. A to jest przykre, kiedy dwóch carry cię po prostu oskaluje zasięgiem i tym samym Darius nic nie może zrobić. Masz odliczanie na prawo, ile do głosowania? No, są trzy za, więc wydaje mi się raczej, że tego Drake'a możemy zrealizować. Ej, bardzo mi się podoba ten aspekt informacji. Praktycznie zobaczcie, nikt nie pisze teraz na czacie, nikt tak jakby się nie skupia na rozgrywce, że się wyzywa, tylko stricte każdy sobie pinguje nawzajem i daje sobie informacje. Dla mnie to jest naprawdę super, bo głównie skupiasz się na grze, a nie na tym, żeby każdemu matkę wyzywać czy jakąś rodzinę. I to jest właśnie fajne, że toksyczność pod małym względem zostaje przez to niwelowana. I mam nadzieję, że kogoś się uda wysnajpić. Cyk. Może Katarinka? O, Katarina do spania, wariacie. Dobra. Jezu, ile ona była warta. E, to też jest fajne, że tutaj możemy, nie wiem czy widzicie, macie takie podświetlone efekty waszych umiejętności. Dlatego początkujący gracze wiedzą, co tak jakby maksować od razu na danej postaci, którą rozgrywacie swoje rankedy. To jest trochę plucie w twarz dla bardziej zaawansowanych graczy, którzy latami się tego uczyli. Natomiast wiadomo, więcej jest takich jakby początkujących graczy niż jeżeli zaawansowanych. Ej, ciekawi mnie, jak teraz to wygląda z tymi dwoma C S-ikami. Czy jesteśmy w stanie tutaj coś wyłapać? No widzicie, teraz dwóch kampów nie da się zrealizować, bo w tym momencie, kiedy tu staliśmy kiedyś, te dwa kampy z automatu, widzicie, mogły sobie na spokojnie zmierzać. Natomiast teraz to powstaje tak zwany miękki reset i one na początku sobie tylko stoją, oczekując na naszą walkę, natomiast potem od razu wracają do obozu. Więc tak jakby teraz warto realizować każdego kampa po kolei, na przykład raz blue buffa, raz żabę i potem jeżeli się kończy je, jego zdrowie danego obozu, to potem schodzicie sobie na drugi. Także w sezonie trzynastym bardziej będzie wam potrzebny movement, żeby tym samym no ogarniać takie niektóre rzeczy oraz pozycjonowanie, no i tak bardziej też się wyuczyć tego szybszego resetu danego obozu. No bo mówię, wszystkie obozy teraz pokazują dosłownie dany zasięg, więc też wam łatwiej to wszystko ogarnąć. Dobra, jazda w to. O kurde, ty. Powiem tak. Nie spodziewałem się, że ona tak wleci. Dobra, Esunia. O, o to Jhin mój jest. Dobra, nice. Moim zdaniem pingi są super, bo ludzie nie piszą na czacie. No wiesz, w małym kontekście to jednak piszą. Natomiast jest to bardzo, ale to bardzo mocno ograniczone. Bo teraz wszyscy się jarają nowym sezonem i wiedzą doskonale, że w presezonie to gra się bardziej tak pod limity, pod testowanie. Jeżeli ktoś coś zrobi, no to cóż, mówi się trudno.
Conqueror na zasięg daje jeden stack za trafianie, a wręcz dwa za trafianie. Dlatego teraz taka Lilka będzie stosowana według mnie częściej z Conquerorem, bo sam z siebie Conqueror, tak jak przytoczyłeś, w walce wręcz daje dwa staki. A jak wiemy doskonale, Lilka zmieniła tak jakby swój styl grania z daleko dystansowej postaci na właśnie bliską. I to jest właśnie cudowne. O kurde. No trochę mnie poniosło, nie ukrywam, ale chociaż udało się jakiegoś tam przeciwnika zabić. Nawet jeszcze asystkę zdobyć. Nie ma co narzekać. Sz- szkoda, że ganki od Blue Buffa nie będą już tak dobre, bo żaba nie leczy. No wszystko ma swoje plusy, jak i minusy. Mi się wydaje, że to jest chyba dobre, no bo większość bohaterów to już i tak dostaje takie turbo leczenia z itemów oraz w sumie takich efektów smite'a, że nie trzeba zwracać uwagi na jakiś taki resecik. Dodatkowo jeszcze mnóstwo efektów dostajesz na przykład za pomocą tarczy na zielonym potworku. No to ci wszystko powinno wystarczać. Dżungla też jest całkiem przyjemna teraz do grania, bo większość kampów praktycznie jest na hita, mniej ci bije, no trochę więcej posiada H P-ków, okej. No ale zarazem co? Mam więcej H P-ków, a mniej A D. Dlatego to też można fajnie wykorzystać. Dobra, odpalimy sobie na szybkości smite'a, żeby wiedzieć doskonale, jak ten efekt wygląda. Nie wiem, czy go spowolniliśmy, bo naprawdę zbyt szybko padł. To, co widzicie tutaj na ekranie, to jest bezpośrednio jakby widoczność enemy warda, czyli w momencie, kiedy ktoś go postawił, na przykład Karma, Syla czy chociażby Katarinka, nie ma to istotnego znaczenia, to nasza drużyna dostaje, jak ich oczywiście drużynka, dostaje takiego jakby małego pinga, że w tym miejscu jest ward przeciwnika. Nie wiadomo, czy on się skończy, nie wiadomo, ile on będzie jeszcze trwać, po prostu, że ta wizja jest oto w tym miejscu i należy uważać, że przeciwnicy mogą cię widzieć. To też jest naprawdę super opcja, zwłaszcza dla dżunglera czy chociażby supporta, żeby wiedzieć, w których miejscach na przykład nadużywać swojej orakli, żeby tą wizję czyścić. Dobra. Really? Znaczy, no nie żeby coś, ale chyba wy jesteście na pozycji straconej, tak jak mi się wydaje. No właśnie. Czy polecasz Ewelinkę albo Eliskę po tych zmiankach? Mi się wydaje, że teraz w mecie będą tylko i wyłącznie postacie, które będą mogły full clearować las niemalże od samego początku. Lilka jest właśnie takim bohaterem, bo widzieliście, że w trzy trzydzieści wyczyściła absolutnie wszystko, dysponując sześćdziesięcio A K siedemdziesięcioprocentowym H P-kiem i dlatego wydaje mi się, że Lilka może być w mecie w następnym sezonie. Jeżeli chodzi o pozostałych bohaterów, jeszcze nie wiem, jak to jest w przypadku asasinów, bo naprawdę asasyni generalnie mają bardzo ciężkie, trudne matchupy na początku, no bo mówię, nie będą biły za dużo, Poza tym meta bardziej jest przystosowana pod fighterów oraz tanków, dlatego pożyjemy, zobaczymy. Jak na razie jestem na fazie testowania, także informacje wam bardziej udzielę za jakiś tydzień, może dwa, jak się faktycznie rozegram i wszystko w miarę możliwości przetestuję. Czy oglądasz profesjonalne rozgrywki? Oczywiście, że tak. Nawet i od czasu do czasu interesuję się e-sportem w stylu na przykład tych transferów do innych drużyn, dlatego wiem, że ch-, na przykład Jankos, słynny oczywiście Polak Rodak, który udaje Anglika na transmisjach na żywo, przechodzi do teamu Heretics. Jest to hiszpańska drużyna, która zwyciężyła w tym roku E U Masters. No i on będzie grać w przyszłym sezonie w tej formacji, która, przypominam, również dołącza do Leca. Dlatego Jankos tak jakby zostaje w Europie, tyle że w innej formacji. Kurde, nie trafię tego Sylasika. A nie, trafiłem, co? Wow. Ja nawet nie wiedziałem, że ja mam taki zasięg. No mogę go... Aha, bo tu tureta nie ma. Szaję. Dobra. No, Katarina to się chyba pogubiła, co? Essa. Trzeba się rozpędzić. Dobra, tak wygląda efekt tego smite'a, jak widzicie. Karma otrzymała takie swego rodzaju spowolnienie, dlatego łatwiej mogliśmy ją wyeliminować. No i co, posiadamy statystyki osiem trzy dziewięć. Aha, czyli rozumiem, że jeżeli się pinguje wokół obozu, w stylu właśnie wokół Nashorka, to automatycznie pojawia się ten głosowanie, czy drużyna chce go robić, czy też nie do końca. A my tak jakby tym pingiem od razu to akceptujemy, no bo tak jakby to jest właśnie nasze zadanie, nie? Że dajemy komunikację drużynie, a drużyna to albo zatwierdza, albo odpuszcza. Mega ciekawy pomysł właśnie na, mówię, zniwelowanie toksyczności oraz jakby urozmaiceniu gameplayu w stosunku do makro. W mojej opinii jakieś dłuższe są te gierki, już zagrałem dwie po czterdzieści minut pod rząd. Słuchaj, to, że zagrałeś dwie gierki, nie oznacza, że wszystkie takie będą. Jednakże pamiętaj, że każda gra nie kończy się czterdziestominutowym gameplayem, tylko piętnastominutowym F F-em od czasu do czasu. Także pamiętaj, że przypadki chodzą po ludziach i to jest taki... Jezus Maria, ile jej wyrąbałem. <laughs> No dobra, padliśmy, ale jakim kosztem w sumie? Zdobywając Inf- Infernal Pointa, plus jeszcze eliminując praktycznie całą drużynę, przy której oczywiście zdobywamy asystki, więc mi się to podoba. Dobra, zróbmy sobie w takim razie to. No i chyba spróbujmy skończyć tą gierkę, bo statystyki są tak perfekcyjne, że już bardziej perfekcyjne być nie mogą. Jezus Maria, jakie walnięcie mamy tutaj. Cyk, cyk, dziękuję, dobranoc. No Lilka w sezonie trzynastym będzie mieć naprawdę potencjał. Kto wie, może to będzie mój nowy mainik, bo skoro na platynie jeden A K diamencie takie statystyki robię i taki damage, no to wydaje mi się, że może to być bardzo, ale to bardzo silny bohater. No kurde, dawaj, chodź tutaj. Oj.
Cyk. O, ale się palą konie. Serio? Byłem przekonany, że go trafiłem. No cóż, to łącznie ze statystykami jedenaście, cztery, dwanaście, o ile się nie zdobędzie jakiejś kolejnej tutaj asysty. Zakończymy sobie to spotkanie. Dobra, asysta jeszcze siadła. PogChamp. O, i kolejna. Także łącznie z jedenaście, cztery, czternaście statystykami kończymy to spotkanie. Lilka w sezonie trzynastym naprawdę oddaje, ale my przejdźmy do podsumowania, bo aż mnie ciekawi, ile damage'a byłem w stanie zadać. Także podsumowując, moi drodzy, ten piękny gameplay w niecałe dwadzieścia osiem minut rozgrywki zakończyliśmy je ze statystykami jedenaście, cztery, czternaście, o ile dobrze się nie mylę. No graliśmy typowo na drugim mainie, czyli na X kubu pięć W J, gdzie prawie że dobijamy diamenta. A jeżeli chodzi o podsumowanie naszego damage'a, no to zrobiliśmy trzydzieści pięć i pół tysiąca damage'a. Także myślę, że ten graf idealnie udowadnia, że Lilka sieje pusto-, spustoszenie nawet i z Conquerorkiem. Także polecam sobie to zestawienie wybierać, bo sami widzicie, że jeżeli tutaj oddaje, to na waszych rankedach też będzie oddawać. Subskrybujcie po więcej, lajkujcie materiał dla zasięgów oraz wpadajcie częściej na moje transmisje na żywo, gdzie nagrywam tego typu poradniki albo gameplaye w sezonu trzynastego. Do zobaczenia następnym razem.